Film rozpoczyna się od przedstawienia dwóch irlandzkich braci, Connora i Murphy'ego McManusów. Dorastali w silnej wierze i tradycji rozpoczynania każdego dnia rodzinną modlitwą przekazywaną z pokolenia na pokolenie. W dzień święta Patryka uczestniczą w mszy, aby wysłuchać kazania pastora. Z ambony pastor opowiada ponurą historię o młodej dziewczynie brutalnie zamordowanej w biały dzień, podczas gdy ludzie wokół niej stali obojętnie i pozwolili, by to się stało. Z głębokim wzruszeniem stwierdza, że taka apatia jest jeszcze większym grzechem niż sam akt zła. Te słowa wywierają ogromne wrażenie na Connorze i Murphym. Wychodząc z kościoła, zaczynają rozmyślać nad prawdziwym znaczeniem obojętności i konsekwencjami, jakie mogą wyniknąć, gdy nie podejmujemy działania. Na co dzień pracują w zakładach mięsnych. Choć ich życie jest proste i dość skryte, są przyjaźni i lubiani w okolicy. Nie szukają kłopotów, ale potrafią stanowczo się bronić, jeśli chodzi o coś ważnego. Connor i Murphy mają bliskiego przyjaciela, Doka, właściciela lokalnego baru, który zawsze staje w obronie rodziny McManusów. Pewnego dnia napięcie wzrasta, gdy Doc przynosi złe wieści. Rosyjska mafia przejmuje dzielnicę, a jego bar ma tylko tydzień, zanim umowa zostanie odebrana. Kilka godzin później przybywa trzech zbirów, aby zagrozić Docowi i spróbować go wyrzucić. Iwan Czechow, jeden ze zbirów, rozkazuje nawet Rocco, staremu znajomemu braci McManusów, aby pilnował sytuacji. Connor i Murphy próbują interweniować, ale Iwan nie zamierza słuchać. To człowiek, który zrobi wszystko, aby dostać to, czego chce. Później Iwan i jego ludzie pojawiają się w barze, szukając kłopotów. Rocco, pijany, prowokuje gniew Iwana i wybucha bójka. Lecą ciosy i kopniaki. Mimo że są w mniejszości, bracia McManus dzielnie się bronią. W chaosie przywiązują jednego z ludzi Iwana do stołu i podpalają, a dwóch pozostałych zostaje pobitych i porzuconych na zewnątrz. Następnego ranka dwóch ciężko rannych zbirów przychodzi do mieszkania braci po zemstę. Iwan planuje zabić Murphy'ego jako pierwszego, ale kiedy Murphy jest ciągnięty, Connor desperacko wyrywa toaletę z łazienki na górze i zrzuca ją prosto na głowę Iwana. Uderzenie nokautuje Iwana. Connor dobija drugiego zbira, zabiera ich broń i pieniądze, po czym pędzi z Murphym do szpitala. Następnego dnia policja odkrywa makabryczne skutki wydarzeń w pobliżu baru. Wszędzie martwi rosyjscy gangsterzy. Na miejsce przybywa agent F B I Smeke, aby poprowadzić śledztwo, podczas gdy detektyw Greenlee chwali się swoimi teoriami. Smeke szybko odkrywa kluczowe szczegóły. Jeden ze zbirów został trafiony toaletą. Inny doznał złamania kręgosłupa. Trop prowadzi do pobliskiego mieszkania, gdzie znajdują brakującą toaletę i skrytkę z bronią. Smeke zaczyna podejrzewać, że zabójcami mogą być Connor i Murphy. Kilka godzin później policja znajduje tę samą toaletę w mieszkaniu McManusów, potwierdzając swoje przypuszczenia. Tymczasem bracia dochodzą do siebie w szpitalu, obolali po nocnej walce. Doc odwiedza ich z wiadomością, że F B I ich ściga. Jednak bracia pozostają spokojni, pewni, że działali w obronie własnej. Oddają broń i pieniądze Docowi na przechowanie. Wkrótce historia upadku rosyjskiej mafii trafia do mediów. Miasto zaczyna postrzegać braci McManus jako bohaterów, choć Smeke nalega, aby pozwolić prawu działać. Kiedy bracia zostają wezwani na przesłuchanie, przedstawiają swoją wersję wydarzeń, pomijając fragment o broni i pieniądzach u Doka. Kilka dni później śledztwo uznaje ich działania za obronę własną i zostają zwolnieni. Tej nocy jednak otrzymują wezwanie, wizję, która nakazuje im oczyścić miasto ze wszystkich przestępców.
Składają przysięgę rozpoczęcia swojej świętej misji, polując na złoczyńców bez litości, jeden po drugim. Następnego ranka, wciąż wstrząśnięci dziwnymi wizjami, sprawdzają telefon Iwana i odkrywają ważną wiadomość prowadzącą do nowego tropu. Gdy szykują się do opuszczenia posterunku policji, wieści o ich czynach zdążyły już obiec całe miasto. Gazety opisują ich bohaterską historię, a prawie całe Boston o nich mówi. Connor wykorzystuje swoje umiejętności języka rosyjskiego, aby zadzwonić pod numer z telefonu Iwana. Dowiadują się o tajnym spotkaniu zaplanowanym na ten wieczór i postanawiają uderzyć pierwsi. W innym miejscu miasta poznajemy Rocco, kuriera pracującego dla włoskiej mafii. Znajduje się on w samym środku narastającego napięcia między gangami rosyjskimi i irlandzkimi. Pewnego dnia jego szef, Papa Joe, w złym humorze, wzywa Rocco i żąda, by go rozśmieszył. Pod presją Rocco opowiada żart, który na chwilę zamraża całą salę, a potem wywołuje salwę śmiechu. Od tej pory Papa Joe nazywa go zabawnym człowiekiem. Tymczasem bracia zaczynają gromadzić broń do swojej krucjaty. Sprzedają biżuterię i przejętą broń, aby sfinansować zakup nowych pistoletów. Connor nalega, by zabrać linę, wierząc, że zawsze się przyda, jak w filmach szpiegowskich. Murphy jest sceptyczny, ale się zgadza. Uzbrojeni po zęby, ruszają do kwatery rosyjskiej mafii. Pełzając przez system wentylacyjny, szykują broń, czując przypływ adrenaliny. Jednak lina plącze im ruchy, powodując, że spadają przez sufit. Na szczęście lina amortyzuje upadek. Po otrząśnięciu się otwierają ogień, zabijając wszystkich w pomieszczeniu. Po egzekucji szefa mafii zmuszają go, by uklęknął i odmówił modlitwę, zanim pociągną za spust. Przygotowując się do wyjścia, znajdują walizkę wypchaną gotówką. Ich ekscytacja znika, gdy słyszą pukanie do drzwi. Otwierają ostrożnie i widzą stojącego tam mężczyznę, to Rocco, ten sam, którego kiedyś uratowali przed Rosjanami. Zdezorientowany i wstrząśnięty Rocco wyjawia, że Papa Joe rozkazał mu zabić dziewięciu Rosjan tylko sześcioma nabojami, co było niemal niemożliwym zadaniem. W tym samym czasie agent Smeke zostaje wezwany na miejsce masakry, gdzie dziewięciu przestępców leży martwych z religijnymi monetami położonymi na oczach, przerażający i tajemniczy symbol. Możliwe, że został on użyty z intencją religijną. Ofiara została spalona. Dwie kule weszły przez górę czaszki, skrzyżowały się i wyszły przez gałki oczne, to znak, że była ostatnia. Smeke zaczyna podejrzewać, że to coś więcej niż wojna gangów. Bracia później odwiedzają mieszkanie Rocco, aby zaplanować oczyszczenie miasta. Piją i palą do późna w nocy, opuszczając czujność, aż Rocco przypadkowo zabija kota swojej dziewczyny podczas zabawy z bronią. Następnego ranka, spacerując z Connorem, Rocco poznaje prawdę, Papa Joe go wystawił. Connor przekonuje go, że szef wysłał go na misję samobójczą. Po ostrej kłótni Rocco rusza sam skonfrontować się z Papa Joe. Kilka godzin później wraca wściekły, ostrzegając braci, że muszą natychmiast opuścić miasto. Wyjaśnia, że w barze Papa Joe wszyscy już wiedzieli, iż jego życie jest zagrożone. W przypływie furii Rocco zabił tam wszystkich ludzi Papa Joe. Następnie proponuje zaatakować Vincenzę, prawą rękę Papa Joe. Śledzą go do klubu ze striptizem, gdzie obserwują, jak dusi tancerkę.
Bez wahania bracia i Rocco otwierają ogień, zabijając Vincenzę. Teoria Smeckera o dwóch strzelcach zaczyna się sypać, gdy świadek zgłasza, że widział trzy osoby. Papa Joe, zdając sobie sprawę, że jest następny, wynajmuje najgroźniejszego zabójcę, jakiego zna, tajemniczego człowieka znanego tylko jako I L Duce, niedawno zwolnionego z więzienia. Rocco informuje braci o I L Duce i sugeruje, by najpierw wyeliminować jego. Podejmują próbę ataku, ale wybucha chaos i w zamieszaniu zdają sobie sprawę, że człowiek, którego wzięli za I L Duce, to w rzeczywistości Vincent Vega. Rocco zabija Vincentę uderzeniem piłką golfową w trakcie walki. W drodze powrotnej natrafiają na prawdziwego I L Duce, który otwiera ogień. Rocco traci palec, ale ucieka razem z braćmi. Kiedy Smeke później znajduje odcięty palec Rocco, zaczyna ich śledzić. Jednak poznawszy ich prawdziwą misję, staje przed moralnym dylematem, powstrzymać ich czy pozwolić działać dalej. Ostatecznie staje po ich stronie. Bracia ruszają do swojego ostatniego celu, Papa Joe. Infiltrują jego rezydencję, ale zostają pojmani. Zostają uwolnieni, lecz nagle stają twarzą w twarz z I L Duce, który zatrzymuje się, słysząc ich rodzinną modlitwę. Wyjawia, że jest ich ojcem. Trzy miesiące później Papa Joe staje przed sądem, ale bracia, I L Duce, Smeke i ich sojusznicy wpadają na salę, ogłaszają swoją misję oczyszczenia świata ze zła i dokonują egzekucji Papa Joe. Media nazywają ich świętymi. Film kończy się obrazem obywateli Bostonu debatujących, czy są bohaterami, czy przestępcami.